Ile razy czułeś, że coś jest w tobie nie tak, ale nie wiesz dokładnie co? Masz wszystko, co powinno cię uszczęśliwiać. Dobrą pracę, rodzinę, stabilną rutynę. A jednak jest niewidzialna dziura, bezimienny ból, który upiera się, by pozostać z tobą. Według Światowej Organizacji Zdrowia ponad 970 milionów ludzi na świecie cierpi na zaburzenia psychiczne. I wiele z tych osób, być może ty, być może ktoś z twoich bliskich, nie zdaje sobie sprawy, że są uwięzieni w cyklu generowanym przez starą traumę. Traumy, która nie została spowodowana wojną czy wypadkiem. Jest spowodowana czymś bardziej subtelnym, brakiem powitania, ciszą dzieciństwa, ciężarem tego, że nigdy nie zostali naprawdę wysłuchani. Gabor Maté, jeden z czołowych ekspertów w dziedzinie traumy i uzależnień, mówi, że nie pytaj, dlaczego uzależnienie, zapytaj, dlaczego ból. A Carl Jung już kilkadziesiąt lat wcześniej mówił o cieniu, odrzuconych częściach nas samych, które ostatecznie kierują naszym życiem w cieniu, podczas gdy my udajemy, że mamy kontrolę. W tym filmie zagłębimy się w ten ból, którego nikt nie widzi, ale który kształtuje wszystko. Zrozumiemy, jak ciche traumy przekształcają się w uzależnienia, jak zaprzeczanie cierpieniu oddala nas od naszej istoty i jak filozofia Junga i współczucie Maté mogą poprowadzić nas ścieżką do uzdrowienia. Istnieje rodzaj bólu, który nie krzyczy, nie pojawia się w testach, nie pojawia się w codziennych rozmowach, ale zżera cię dzień po dniu. To rodzaj bólu, który zamienia się w ciągłe zmęczenie, irytację bez powodu, brak radości życia. Ból, który wielu nazywa pustką, ale tak naprawdę ma swoją nazwę. To trauma. Tylko cicha trauma. Być może nigdy nie doświadczyłeś wielkiej przemocy, nigdy nie doświadczyłeś wojny, katastrofy czy widocznej tragedii. Ale być może dorastałeś w domu, w którym nie mówiło się o uczuciach, gdzie miłość wiązała się z pewnymi warunkami, gdzie musiałeś być silny zbyt wcześnie lub niewidzialny, aby przetrwać. Takie środowisko nie pozostawia widocznych blizn, ale głęboko naznacza duszę. I tam zaczyna się dziura. Dziura, którą próbujesz wypełnić wszystkim. Pracą, jedzeniem, związkami, zakupami, kontrolą, rozpraszaniem uwagi. Ale ona nigdy się nie zamyka. Ta pustka to nie lenistwo, to nie słabość czy brak wdzięczności. To echo niezaspokojonych potrzeb emocjonalnych. Gabor Maté wyjaśnia, że trauma nie jest tym, co ci się przydarza, ale tym, co dzieje się w tobie w wyniku tego, co się wydarzyło.
Innymi słowy, nie chodzi tylko o to, co ci zrobiono. To to, co musiałeś stłumić, ukryć, przełknąć, aby dalej żyć. To miłość, której nigdy nie otrzymałeś, gdy jej potrzebowałeś. Obecność, która nigdy nie nadeszła. Powitanie, którego zabrakło. I wtedy pojawia się okrutny paradoks. Im bardziej starasz się ignorować tę pustkę, tym bardziej ona krzyczy. Ale nie krzyczy słowami, krzyczy zachowaniem. Sabotujesz siebie, zwlekasz, angażujesz się w puste relacje lub żyjesz w znieczuleniu. Znasz to zmęczenie, które nie chce odejść? To uczucie bycia zawsze o krok do tyłu? To może być przejaw traumy. Carl Jung powiedział, że to, czemu zaprzeczamy w sobie, kontroluje nas z cienia. Pustka, która w tobie mieszka, nie jest wrogiem, jest posłańcem. Nie chce być zwalczana, chce być słuchana. Chce, abyś z odwagą spojrzał na to, co musiałeś pogrzebać, aby przetrwać. Dlatego tak wielu ludzi żyje w oderwaniu od samych siebie, ponieważ nauczono nas uciekać od bólu, a nie go rozumieć. Ale podczas gdy my uciekamy, on kieruje naszym życiem, nie zdając sobie z tego sprawy. Nie każda trauma wiąże się z krwią, nie każda rana wymaga cięcia, by zaistnieć. Istnieje ból, który ukrywa się za społecznymi uśmiechami, za życiem, które wydaje się dobrze rozwiązane. Traumy, które maskują się jako niezależność, produktywność i sukces, ale w środku krzyczą. Po cichu. Gabor Maté twierdzi, że większość naszego emocjonalnego cierpienia nie wynika z dramatycznych wydarzeń, ale z tego, co się nie wydarzyło. Uczucie, którego brakowało. Dotyk, który nigdy nie nadszedł. Kocham cię, które nigdy nie zostało wypowiedziane. Nazywa to traumą zaniechania, bólem, który nie wynika z tego, co się wydarzyło, ale z tego, czego zabrakło. Najniebezpieczniejsze jest to, że ten rodzaj traumy staje się normalny. Dorastaliśmy w domach, w których ciszę mylono ze spokojem, gdzie bycie posłusznym było ważniejsze niż bycie wysłuchanym, gdzie dziecko, które potrzebowało być przytulone, było nazywane słabym, a potem, nie zdając sobie z tego sprawy, nauczyło się milczeć, ukrywać swoje emocje, aby im nie przeszkadzać, znieczulać się, by przetrwać. Problem? Ten wzorzec jest kontynuowany w dorosłym życiu. Ból wciąż tam jest, niezagojony, tylko pogrzebany przez zobowiązania, cele i rutynę. Niewidzialne traumy tworzą dorosłych, którzy żyją na automacie. Ludzi, którzy nie potrafią odpoczywać, nawet gdy są wyczerpani. Ludzi, którzy czują się winni za mówienie nie. Którzy czują się nieadekwatni, nawet jeśli są kompetentni.
Dzieje się tak, ponieważ zranione dziecko w nas wciąż szuka akceptacji. Wciąż obawia się odrzucenia. W głębi duszy wciąż ma nadzieję, że pojawi się ktoś, kto nas doceni. Ale nikt tego nie robi. Próbujemy więc wypełnić tę dziurę na własną rękę, rozpraszając się i uzależniając. Carl Jung powiedziałby, że nieświadomość jest jak sejf. Wszystko, co tłumimy, trafia tam, ale nic tak naprawdę nie znika. Prędzej czy później zawartość tego skarbca wycieka w napadach niepokoju, wybuchach złości, załamaniach emocjonalnych. Kiedy dusza nie jest słuchana, ciało choruje. Dlatego musimy na nowo nauczyć się słuchać subtelnych oznak bólu, ucisku w klatce piersiowej, powstrzymywanego płaczu, bezsenności, braku kontaktu z innymi. To nie są słabości, to są alarmy. Niewidzialna trauma nie jest twoją winą. To inteligentna reakcja twojego ciała i umysłu, które próbują chronić cię przed bólem, który w tamtym czasie był nie do zniesienia. Dopiero teraz, jako osoba dorosła, masz narzędzia, by spojrzeć na to wyraźniej. Potrzeba odwagi, by uznać, że jest się zranionym. Ale to właśnie ta odwaga otwiera drzwi do prawdziwej transformacji. Kiedy mówimy o uzależnieniu, większość ludzi myśli o narkotykach, alkoholu lub papierosach. Ale uzależnienie sięga znacznie głębiej. Istnieje uzależnienie od kontroli, przyjemności, pracy, jedzenia, sieci społecznościowych.
Uzależnienie od destrukcyjnych relacji, uzależnienie od taniej dopaminy. To wszystko są sposoby na ucieczkę od samego siebie. Gabor Maté mówi jasno, każde uzależnienie jest próbą złagodzenia bólu, a ból ten najczęściej wynika z nierozpoznanej traumy. Ból poczucia bycia niewidzialnym, nieadekwatnym, odrzuconym. Bólu wynikającego z poczucia, że nie jest się godnym miłości za samo istnienie. Uzależnienie przychodzi wtedy jako chwilowa ulga. Oferuje to, czego brakowało. Komfort, odwrócenie uwagi, powitanie, choć fałszywe i ulotne. Wyobraź sobie kogoś, kto w dzieciństwie otrzymywał uwagę tylko wtedy, gdy miał dobre oceny. To dziecko dorastało w przekonaniu, że zasługuje na uczucie tylko wtedy, gdy jest produktywne. A dziś, jako dorosły, pracuje kompulsywnie. Nie może odpocząć. Czuje się winna, gdy przestaje. Jest uzależniona od produktywności, ponieważ tylko w ten sposób może czuć się wartościowa. Ale nikt nie nazywa tego uzależnieniem, ponieważ niewidzialne uzależnienia są społecznie akceptowane, są nawet chwalone. Carl Jung ostrzegał nas przed tym. Powiedział, że to, z czym nie zmierzymy się w sobie, uznamy za przeznaczenie.
Innymi słowy, jeśli nie zmierzymy się z naszą wewnętrzną pustką, tworzymy automatyczne mechanizmy ucieczki. A im bardziej uciekamy, tym bardziej uzależniamy się od tych mechanizmów. Problem polega na tym, że uzależnienie nigdy nie rozwiązuje bólu, jedynie odsuwa go w czasie. Z czasem czyni nas niewolnikami tego, co powinno być tylko chwilową ulgą. Człowiek, który pije każdej nocy, nie tylko szuka alkoholu. Szuka ciszy dla wewnętrznych głosów, które go oskarżają. Próbuje zapomnieć o tym, z czym nie może się zmierzyć. Kobieta, która nie może pozostać singielką, może nie być uzależniona od miłości, ale od tego, by nie czuć się samotną, ponieważ kiedy jest sama, ból wychodzi na jaw. Te zachowania to maski. Są próbą ochrony, ale są też więzieniami, a społeczeństwo często wzmacnia te więzienia, oklaskuje hiperproduktywnych, romantyzuje uzależnionych od pomocy, chwali wojownika, który nigdy się nie zatrzymuje. Ale w środku ci ludzie są wyczerpani i nie wiedzą dlaczego. Uzależnienie nie jest wrogiem, jest objawem. Prawdziwym wrogiem jest niewysłuchany ból. I tak długo, jak będziemy leczyć tylko zachowanie, bez słuchania emocjonalnego korzenia, pozostaniemy w pułapce. Carl Jung powiedział, że dopóki nie staniesz się świadomy, nieświadomość będzie kierować twoim życiem, a ty będziesz nazywać to przeznaczeniem.
To proste i potężne zdanie podsumowuje jedną z najgłębszych idei psychologii jungowskiej. Cień. I to właśnie w cieniu kryje się wiele naszych wad, impulsów i sabotaży. Według Junga cień to wszystko, co zmuszeni jesteśmy tłumić. To ta część
Nas, która nie została zaakceptowana, pokochana lub uznana. Może to być wrażliwość, gniew, pożądanie, kruchość. Każda emocja, która w pewnym momencie została uznana za złą, wstydliwą lub niebezpieczną. Aby przetrwać emocjonalnie, musiałeś ukryć te aspekty w piwnicy swojej psychiki. Ale one nie zniknęły. Wciąż żyją i kopią za kulisami. A oto kluczowa kwestia. Wszystko, czemu zaprzeczamy, co ignorujemy lub odrzucamy w sobie, w końcu znajduje sposób, by się wyrazić, zwykle w dysfunkcyjny sposób. Uzależnienie jest często takim właśnie wypaczonym wyrazem. Nie pozwalasz sobie na płacz, więc się znieczulasz. Nie czujesz się godny uczucia, więc lgniesz do tych, którzy cię skrzywdzili. Nie potrafisz przyznać, że jesteś zagubiony, więc udajesz, że zawsze jesteś zajęty. I tak cień po cichu kieruje twoim życiem. Prawdziwe uzdrowienie zaczyna się, gdy przestajemy uciekać od bólu i postanawiamy stawić mu czoła. Ta konfrontacja nie jest wojną. To ponowne spotkanie, to spojrzenie do wewnątrz i pytanie, co we mnie zostało porzucone, co musiałem ukryć, aby zostać zaakceptowanym. Jung nazwał ten proces integracją cienia.
Wierzył, że rozpoznając i akceptując te zapomniane części, stajemy się bardziej całościowi, bardziej ludzcy, a przede wszystkim bardziej wolni. Ponieważ kiedy rozpoznajesz swój gniew, nie musi on eksplodować. Kiedy rozpoznajesz swój smutek, nie musi on wywoływać choroby w twoim ciele. Kiedy zaakceptujesz swoją kruchość, przestanie cię ona zawstydzać. To bolesna ścieżka, wymaga pokory, wymaga odwagi, by przyznać, że nie masz takiej kontroli, jak myślałeś. Ale to także ścieżka wyzwolenia, ponieważ możemy naprawdę wybierać tylko wtedy, gdy wiemy, co nami kieruje. W przeciwnym razie będziemy tylko marionetkami naszych nieleczonych ran. Cień nie jest potworem. To część ciebie, która najbardziej potrzebuje światła.
Im bardziej go odpychasz, tym bardziej dominuje on w twoim życiu. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, jak pewne wzorce wydają się powtarzać w twoim życiu? Związki, które zaczynają się inaczej,
ale kończą tak samo. Uczucie utknięcia w tym samym rodzaju frustracji, nawet po zmianie miasta, pracy lub partnera. To nie przypadek, to trauma, która próbuje sama się rozwiązać, ale ponieważ jej nie słuchamy, nie ustępuje.
Dopóki nie zostaniemy zmuszeni do jej wysłuchania. Gabor Maté mówi, że nieleczona trauma objawia się jako cykl. Powraca nie dlatego, że jesteśmy słabi lub niezdolni, ale dlatego, że wciąż jest w nas coś, co wymaga zrozumienia. I tak długo, jak tego nie rozumiemy, powtarzamy to. Jung powiedział coś podobnego. Nie żyjemy naszym życiem, żyjemy naszymi kompleksami. Innymi słowy, nasze automatyczne reakcje, impulsywne wybory i uzależnienia nie są przypadkowe. Są to reakcje emocjonalne zaprogramowane przez stare rany, wiele z nich pochodzi z dzieciństwa. Pomyśl o kimś, kto dorastał z zimnym i emocjonalnie odległym ojcem. Taka osoba, nawet nieświadomie, ma tendencję do przyciągania partnerów, którzy sprawiają, że czuje się dokładnie tak samo. Dzieje się tak, ponieważ psychika próbuje w symboliczny sposób naprawić to, co zostało źle rozwiązane. Powtarza scenariusz, mając nadzieję na inny wynik. Ale bez świadomości zakończenie jest zawsze takie samo. Ból. To jak sztuka z ustalonym scenariuszem, zmieniają się tylko postacie. Ten, kto został zignorowany, powtarza cykl porzucenia. Ta, która została zdewaluowana, przyciąga tych, którzy jej nie rozpoznają. Ta, która została zmuszona do bycia silną, nie wie, jak poprosić o pomoc. I tak idziemy dalej, kochając tak, jak nas kochano, cierpiąc tak, jak nas zraniono. To powtarzanie nie jest karą, to prośba.
Apel od nieświadomości mówiący: spójrz na mnie. Ale tak bardzo boimy się pierwotnego bólu, że wolimy powtarzać traumę, niż stawić jej czoła. Aż pewnego dnia cierpienie staje się zbyt wielkie, by je zignorować. W tym momencie wiele osób załamuje się emocjonalnie, ale także w tym momencie zaczyna się uzdrowienie. Uzdrowienie zaczyna się, gdy zdecydujesz się przerwać cykl. Kiedy zdecydujesz się zareagować inaczej. Kiedy zdasz sobie sprawę, że nie musisz już podążać za scenariuszem, który ci dano. Jest to możliwe tylko wtedy, gdy uświadomisz sobie swoją historię. Kiedy zamiast uciekać od bólu, wsłuchasz się w niego. Kiedy zamiast obwiniać się za wzorce, badasz je ze współczuciem. Nie jesteś traumą, której doświadczyłeś, ale ona żyje w tobie, dopóki jej nie przekształcisz. A ta transformacja zaczyna się od świadomości, ale realizuje się poprzez działanie. Ból, który nie jest wysłuchany, powtarza się. Trauma, która nie jest rozpoznana, nakazuje nam. Ale kiedy z odwagą decydujemy się spojrzeć do wewnątrz, rozpoczynamy uzdrawiający ruch, który zmienia wszystko i który zaczyna się w ciszy. Inny rodzaj ciszy. Nie cisza represji, ale cisza słuchania. Ciszy, która wita, a nie ukrywa. Gabor Maté mówi, że przeciwieństwem uzależnienia nie jest trzeźwość, jest nim połączenie. Połączenie z samym sobą, z własnymi emocjami, ze swoją historią, ze swoją prawdą. A Jung dodaje, tylko to, czym naprawdę jesteśmy, może nas uzdrowić. Uzdrowienie nie polega zatem na zaprzeczaniu przeszłości, ale na jej integracji. Nie w wymazaniu bólu, ale w pozwoleniu mu na ujawnienie tego, kim się stałeś i kim nadal możesz być. Pierwszym krokiem jest świadomość, nazwanie bólu, rozpoznanie wzorców, przyjęcie, że uzależnienie jest uzasadnioną reakcją na coś, co w pewnym momencie było nie do zniesienia. I tutaj potrzeba dużo współczucia. Samokrytyka nie leczy. Osąd tylko pogłębia ranę. Tym, co leczy, jest akceptacja. Drugim krokiem jest ekspresja emocjonalna. Może się to odbywać podczas terapii, bezpiecznych rozmów, pisania, sztuki lub duchowości. Ważne jest, aby pozwolić bólowi bezpiecznie wypłynąć na powierzchnię. Nie po to, by cię utopić, ale by cię uwolnić. Ponieważ to, co zostało stłumione, musi zostać wypowiedziane. To, co zostało ukryte, musi zostać oświetlone. Trzecim krokiem jest wewnętrzna zmiana pozycji. Przestać być ofiarą własnej historii i stać się jej bohaterem. Nie oznacza to ignorowania tego, co się przeżyło, oznacza to nadanie temu nowego znaczenia. Oznacza to powiedzenie sobie, nie miałem wyboru w tym, co mnie zraniło, ale teraz mam wybór w tym, co z tym zrobię.
I nie, to uzdrowienie nie jest liniowe. Zdarzają się nawroty, wątpliwości, szare dni. Ale z czasem zaczynasz zdawać sobie sprawę, dziura nie boli już tak bardzo. Powtórzenia się zmniejszają, relacje stają się prawdziwsze, a uzależnienie traci na sile, bo nie trzeba już uciekać przed samym sobą. Ta ścieżka wymaga odwagi, ale też poddania się. I nie musisz iść nią sam. Terapia, grupy wsparcia, czytanie, duchowość – wszystko to może być częścią tej rekonstrukcji. Ale najważniejsza jest decyzja, by nie żyć już w znieczuleniu. Żyć z obecnością, z prawdą, z duszą. Carl Jung powiedział, że spotkanie z samym sobą jest najbardziej przerażające ze wszystkich, ale jest też najbardziej wyzwalające. Cicha trauma nie musi kierować twoim życiem. Pierwszym krokiem jest świadomość, drugim jest wybór. A jeśli dotarłeś tak daleko, to dlatego, że już masz w sobie tę siłę, wolę przerwania cykli, ponownego połączenia się, życia bardziej zgodnego z prawdą. Wpisz „Jestem gotowy”, jeśli jesteś gotowy na uzdrowienie. Jeśli ta treść poruszyła w tobie coś głębokiego, tak jak ten film, pomoże to YouTube dostarczyć ją do większej liczby osób, które również potrzebują usłyszeć to przesłanie. A jeśli wierzysz, że tego rodzaju treści zmieniają świat, rozważ pozostawienie wsparcia w dowolnej wysokości tutaj na kanale. Tak jak uzależnienie rodzi się z braku połączenia, tak ten kanał istnieje tylko dlatego, że są ludzie, którzy chcą połączyć się z tym przesłaniem. Do zobaczenia w następnym filmie. A do tego czasu słuchaj tego, co twoja dusza próbuje ci powiedzieć.